Witam z mojego ogrodu umieszczonego pod pięknym, rozgwieżdżonym beskidzkim niebem. Kwitną już pierwsze jeżówki purpurowe. Na jasno różowych płatkach siadają pierwsze motyle. Tu i ówdzie pojawiają się nowe rośliny i rozświetlają ogród swoimi kwiatami. Gaillardia X grandiflora w odmianie Spintop Red jest małą, kompaktową rośliną. Dorasta do 35 cm wysokości podobnej szerokości. Tworzy duże, intensywnie wybarwione na czerwono kwiaty. Ma złote pręciki. Przez całe lato wytwarza kwiaty. Lubi ona miejsca słoneczne. Na piękny lawendowy kolor kwitnie lawenda wąskolistna w odmianie Hidcote. Jest to lawenda zimująca w gruncie, znosi nasze mrozy i jeszcze bardzo dobrze się nasiewa, jeżeli jej na to pozwolimy i pozostawimy nasiona. Kwitnie jeszcze orlik pospolity, a tutaj piękna róża w odmianie piano. Jest to róża wielkokwiatowa. O ciekawych kwiatach, które mają oryginalny kształt i ciemny, czerwony kolor, taki bardzo krwisty. Zakwitają pierwsze lilie azjatyckie. Pomarańczowa tutaj to odmiana mała, karłowa, kompaktowa. Zakwita w moim ogrodzie po liliach Martragon, które zdążyły już przekwitnąć. Lilie należą do rodziny liliowatych. W naturze występuje około 100 różnych gatunków lilii, które rozmieszczone są w Europie, Azji, w Ameryce Północnej. Lilie to bardzo popularne rośliny, szczególnie na kwiat cięty. Lilie azjatyckie jest to jedna z najczęściej uprawianych lilii ogrodowych. Występuje w różnych kolorach i kształtach kwiatów. Są one odporne na ujemne temperatury i łatwe w uprawie. Moje lilie tutaj rosną już kilka lat na tym stanowisku, więc w tym roku będę musiała je podzielić.
Godecja wielkokwiatowa, roślina z babcinego ogródka. Babcia zawsze siała tą roślinę. Zwana ona jest również azalią letnią. Jest rośliną jednoroczną, która w sprzyjających warunkach sama się nam nasieje, jak tutaj u mnie w ogrodzie. Liliowiec rdzawy Hemerocallis fulva jest bardzo wytrzymałą rośliną. Może rosnąć na jednym stanowisku przez kilka lat. Pochodzi on z Japonii. Liście ma długie, przewieszające się około 1,5 metra długości. Kwiatostany wyrastają prosto z rozety liściowej i mają długość około 1 metra. Kwiaty są koloru pomarańczowego. Każdego dnia pojawia się nowy kwiat. Kwitnienie trwa przez okres czerwiec-lipiec. Gaura Lindheimera należy do rodziny wiesiołkowatych, pochodzi z Meksyku. U mnie w ogrodzie odmiana dorastająca do około 50 cm, kompaktowa, o ciemnych liściach i różowych kwiatach. Na różowo kwitnie tawuła japońska w odmianie Golden Flame. Ma bardzo charakterystyczne, jasne liście, które bardzo fajnie kontrastują z różowymi kwiatostanami. Lnica purpurowa dorasta do około 80-100 cm wysokości, około 40 cm średnicy. Kwiaty ma koloru fioletowego lub różowego. Trojeść krwista Cinderella to nowy nabytek w moim ogrodzie. Jest to bardzo miododajna roślina. A tutaj już krwawnik pospolity o pięknych różowych kwiatach, a z tyłu za nim firletka chalcedońska. Bardzo też ładna roślina. Piękne, wyprostowane pędy, na końcu których znajdują się czerwone lub różowe kwiaty. Kwitnie już stipa cieniutka i także trzcinnik Karl Forster.
Zaczyna również kwitnienie słoneczniczek szorstki i pysznogłówka Cambridge Scarlet. Kwitnie też chaber wielkokwiatowy, bardzo ładna roślina o pięknych żółtych kwiatach. Na rabacie pod lasem na piękny, błękitny kolor kwitnie ostróżka ogrodowa. Ta żółta roślina to miecznica prążkowana, bardzo odporna roślina, znosi suszę, ma charakterystyczne kwiatostany. Kwiaty są koloru żółtego i każdego dnia rozwija się nowy kwiat. A to już szałwia omszona na rabatce pod lasem też już będzie wymagała przycięcia. Za szałwią kwitną pierwsze jeżówki purpurowe, a w oddali kwitnie smotrawa okazała, bardzo piękna roślina. Dziękuję bardzo za oglądanie.